Επτά σημάδια ότι είστε πνευματικές αποκαλύψεις αγγέλου των αγγέλων στη γη αγγέλων μέσα σε ανθρώπινα σώματα.
Czy kiedykolwiek czułeś się inaczej, jakbyś miał specjalną misję na Ziemi? Niektóre tradycje duchowe wierzą, że niektórzy ludzie są aniołami żyjącymi w ludzkich ciałach. Te anioły mają unikalne cechy, które odróżniają je od innych. Zbadajmy siedem znaków szczegółowo, że możesz wskazać, że jesteś aniołem w ludzkim ciele. Jeśli identyfikujesz się z tymi znakami, możesz odkryć coś niezwykłego w swojej prawdziwej naturze.
Niezwykła empatia.
Anioły na ziemi są znane ze swojej niezwykłej empatii. Czują emocje innych w głęboki, intuicyjny sposób. Często zdarza się, że ktoś ucierpiał lub czuje się szczęśliwy ze szczęścia innych. Ta empatia wykracza poza prostą sympatię. Jest to emocjonalne połączenie, które prowadzi ich do działania. Jeśli często widzisz siebie, stawiając potrzeby innych przed twoimi, starając się pocieszyć i pomóc, jest to silne wskazujące na ich anielską naturę. Nadmierna empatia może być wyczerpująca, ale dla ludzkiego anioła jest to wewnętrzna część tego, kim są.
Kluczowa intuicja.
Ludzkie anioły mają niezwykle rozwiniętą intuicję. Są w stanie dostrzec rzeczy, których inni nie mogą. Ta intuicja może objawiać się jako szósty zmysł, zdolność do przewidywania sytuacji lub dokładnie wiedzieć, co powiedzieć, aby kogoś pocieszyć. Wysoka intuicja może również kierować własnymi decyzjami, często prowadząc ich do ścieżek życiowych, które wydają się predestynujące. Jeśli często wiesz, kiedy coś jest nie tak lub odczuwa silne wewnętrzne wskazówki, może to być znak twojego głębokiego duchowego związku. Chęć pomocy. Nieustanne pragnienie pomocy innym jest charakterystyczną cechą aniołów na ziemi. Czują się zmuszeni służyć i wspierać otaczających ich osób. Znajduje to odzwierciedlenie w ich wyborach zawodowych, często wybierając zawody w takich obszarach, jak zdrowie, nauczanie, praca społeczna lub wolontariat. Dla nich pomoc nie jest prostą akcją, ale wrodzoną potrzebą. Jeśli odczuwasz głęboką satysfakcję z służby innym i często szukasz sposobów na wkład w dobro innych, możesz manifestować swoją anielską naturę.
Bezwarunkowa miłość.
Anioły w ludzkich ciałach mają zdolność kochania bezwarunkowo. Widzą dobro u wszystkich ludzi, niezależnie od swoich wad lub niedoskonałości. Ta bezwarunkowa miłość nie ogranicza się do rodziny i przyjaciół, ale rozciąga się na nieznajomych, a nawet tych, którzy mogą nie zasłużyć, w oczach innych, ten poziom współczucia. Ten rodzaj miłości jest rzadka i cenna, ponieważ jest odzwierciedleniem boskiej miłości. Jeśli uważasz, że masz niezwykłą zdolność wybaczenia i oferowania miłości bez oczekiwania niczego w zamian, możesz być aniołem żyjącym między nami. Związek z naturą. Wielu ludzkich aniołów odczuwa silny związek z naturą.
Natura służy jako schronienie, miejsce, w którym znajdują pokój i rewitalizację. Mogą czuć się szczególnie przyciągani do zajęć na świeżym powietrzu, takich jak spacery, ogrodnictwo lub po prostu spędzanie czasu w naturalnym środowisku. Ponadto osoby te często mają głęboki szacunek i troskę o środowisko, uczucie powołane do ochrony i dbania o ziemię. Jeśli czujesz się bardziej żywy i powiązany, gdy jesteś w naturze, może to być znak twojej anielskiej misji.
Wrażliwość duchowa.
Anioły w ludzkich ciałach mają wysoką wrażliwość duchową. Przyciągają je praktyki duchowe i często mają mistyczne doświadczenia, takie jak żywe sny, wizje lub uczucia boskiej obecności. Ta wrażliwość pozwala im komunikować się z królestwami duchowymi i otrzymywać boskie wskazówki, często odczuwane przez wyższą siłę. Jeśli bardzo interesujesz się duchowością i często czujesz związek z czymś większym od ciebie, jest to silne wskazujące na twoją anielską naturę.
Uspokajająca obecność.
Obecność ludzkiego anioła jest niezwykle kojący. Mają zdolność do spokoju i komfortu, po prostu będąc w pobliżu. Twoja energia jest pocieszająca i często może złagodzić stres i niepokój innych, nie robiąc nic poza obecnością. Ludzie wokół ciebie mogą komentować, jak czujesz się spokojniejszy i bezpieczniejszy w swojej firmie. Jeśli zdasz sobie sprawę, że często uspokajasz innych i tworzysz środowisko pokoju, możesz być ukrytym aniołem. Dobrzy ludzie. Jeśli zidentyfikowałeś z tymi znakami, możesz być aniołem mieszkającym między nami. Przeglądaj więcej o swojej misji na ziemi i o tym, jak możesz wykorzystać te cechy, aby coś zmienić. Obejrzyj nasze pełne wideo o siedem sygnałach, że jesteś aniołem w ludzkim ciele, aby pogłębić więcej w tych tematach i dowiedzieć się, jak obudzić swój anielski potencjał. Podziel się tym filmem z przyjaciółmi i rodziną, którzy mogą również rozpoznać się w tych znakach.